Nie musi być nudna, nie musi być samotna i dziś Państwu to pokażę. Jesteśmy w Grębiszewie, w domu dziennego pobytu. Miejsce, które dla wielu jest drugim domem albo nawet pierwszym od bardzo dawna.
Jestem warszawianką, która wychowała się na Bielanach. Przyjechała tu po to, żeby spędzić lata mojej wyuczonej, może wymuszonej, a może nawet utrudzonej młodości.
A co tutaj jest, czego nie ma w domu, czego nie ma w mieszkaniu, czego nie ma na Bielanach?
No, rozrywki, tak to określę, jakie dla nas organizują pracownicy.
Pani Agnieszko, jako neuropsycholog, kiedy można stwierdzić, że zespół otępienny jest za rogiem bądź już postępuje?
Takie naprawdę pierwsze momenty to są bardzo subtelne i często przenikają nam przez palce i nie zwracamy uwagi. A te pierwsze rzeczy, kiedy my zapominamy czegoś, gdzie położymy, jak ktoś ma na imię, kiedy w wypowiedzi brakuje nam słów, to są pierwsze objawy.
Jakie zajęcia tutaj proponujecie?
Na przykład trening Denisona to jest integracja w zasadzie współdziałania półkul mózgowych. Robimy logorytmikę z ćwiczeniami oddechowymi.
Terapia w takich okolicznościach przyrody to jak nie terapia?
To jest coś pięknego, bo mamy tutaj takie możliwości, ale oprócz możliwości mamy wspaniałych ludzi. Tak? No i to jest terapia też ruchem, bo oprócz tych naszych rowerów mamy mnóstwo wycieczek, spacerów, żeby nie zamknąć się w tych czterech ścianach i na przykład taka prosta wycieczka rowerem to umożliwia.
Dom jest przeznaczony dla osób z dysfunkcjami poznawczymi. Od prawie półtora roku prowadzimy taki dzienny dom. Staramy się, żeby pensjonariusze, którzy do nas tutaj przychodzą, tak, uczestnicy programu, zostali na takim samym poziomie poznawczym albo poprawili swój poziom funkcji poznawczych.
My zajmujemy się najbardziej tym, żeby pomóc i wspomóc osoby starsze, które są cierpiące, schorowane, ale nie tylko osoby starsze, również ich rodziny, bo to jest dla nas najważniejsze, żeby udzielić im tego wsparcia.
Żeby dostać się do was, jak to wygląda? Macie samochód, transport, jak?
Na stronie jest formularz, który trzeba wypełnić i mieć trzeba zaświadczenie od lekarza, to jest otępienie w stopniu początkowym. Jeżeli taka osoba przejdzie kwalifikację, może już do nas przyjeżdżać, ale nie sama. My możemy też dowozić door to door, mamy samochód, który przywozi pacjentów naszych. Są od 8 do 16, mają tutaj 3 posiłki. Liczba osób jest ograniczona. Takich ośrodków jest 15 w całym województwie, więc jest w czym wybierać.
A dla tych, którzy chcieliby jednak przekonać się do takich aktywności w ciągu dnia i mają trochę czasu, mogą po prostu przyjechać, zobaczyć, jak funkcjonuje taki ośrodek, a gwarantuję, że spędzą Państwo fantastyczne popołudnie, tak jak i ja.